Pora. Interwał, w miarę niedawna sytuacja, interwał Australijczyk M15, czyli powiedzmy ten interwał zgodny z tym, co pokazuje nam statystyki z Autochartist. Widzimy trend, widzimy pewien trend wzrostowy. Mogę sobie przenieść tą linię i wyznaczyć oczywiście kanał trendu wzrostowego. I co się dzieje? Na samej górze mogę zobaczyć, że cena przebywa mi w określonej jakiejś strefie. Strefie, która była tak naprawdę trzykrotnie testowana. Mam tutaj jeden wierzchołek, drugi wierzchołek oraz trzeci wierzchołek. Taki układ, który dla Państwa pewnie jest troszeczkę naciągany, bo mamy dwa knoty, którymi naruszyliśmy nasze poziomy, jest poniekąd naciągany, natomiast ta formacja jest tak rzadko spotykana, że niestety musimy daną sytuację w taki sposób rozpatrywać, też takie przykłady. Jak powinno wyglądać nasze zlecenie? Rysujemy linię. Tą linię usunę, ta linia trendu nam nie jest potrzebna. Pierwszy poziom wejścia, drugi, trzeci. Narysuję może troszeczkę cieńszą tą linię. O. Mamy moment do zajęcia pozycji. Tutaj pierwszy, dwa piksy poniżej, 4 i 5 piksów poniżej, kolejne dwa. W związku z tym, że ta odległość między tymi poziomami jest tak niewielka, powinniśmy zająć tylko i wyłącznie jedną pozycję. Natomiast w normalnych przypadkach, w normalnym interwale H1, H4, ta odległość to są zwykle kilkudziesięciopipsowe i tam jest jak najbardziej sens i wytłumaczenie do tego, żeby dokładać kolejne pozycje. Stop loss dla tej kombinacji nie nad tą strefą, tylko nad knotem, nad tym maksymalnym poziomem. Czego oczekujemy? Jak wygląda zasięg? Pierwszy zasięg formacji to jest nic innego jak odległość od minimum do maksimum. Przeniesiona od momentu wybicia. Czyli od momentu wybicia, to było to wybicie, to jest mój pierwszy minimalny zasięg formacji, ale tak jak to ma miejsce w przypadku formacji R, G, R, tak i tutaj możemy